Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku z The Sims 4 100 dzieci Challenge. I właśnie dzieciaczki wróciły ze szkoły i zobaczymy sobie, jakie mają ocenki czwórkowe. Piątkowa, piąteczka i piąteczka. Czyli nic się nie zmieniło, ale jak widzicie, każdy jest masakrycznie zmęczony. Nawet mama, o mama już trochę lepiej do siebie doszła. No i za niedługo będzie oczywiście poród. Tak, poród za niedługo, trzeci trymestr. Także ja wysłałam dzieciaki do spania, niech się trochę tam prześpią. Mamusia jest głodna, więc mamusia sobie już może wstanie powolutku. I myślę, że tam nasz chłopczyk, który został wyprowadzony, nagotował nam dużo posiłków. Także sobie weź jakieś resztki, tam będziesz miała duży, duży, duży wybór tego, co będziesz mogła sobie zjeść. O, jeszcze mamy torcik tutaj, o nie! O nie, 3 godziny. Muszę z tego do lodówki, ale to myślę, że nic z tego nie będzie. Tak, weźmiesz sobie, jak widzę, omlety. Także spoko, uwielbiamy omlety. Także jedz sobie, jedz. No i znowu się siurać chce. Proszę bardzo, do sikanka. Młoda, czemu nie poszłaś spać? Nie patrzcie na ten syf. To jest jedna wielka masakra. Wiesz co? Idź sobie do mamy. Możesz tutaj idź spać. Mamusia, co tam? Mamusia powoli je. I mamusia na pewno, jak się posika, będzie chciała tutaj zrobić porządek i będzie chciała zrobić. Już nie zrobi. Trzeba pomyśleć nad kolejnym tatą, bo nie mam czasu w ogóle na to. Zerkam Emiliano, London, Harry. Zobaczyć, czy mamy ze wszystkimi chłopami tutaj dzieci, czy nie. Akira, Erik, Masaru. Masaru i Kiszawa. Któryś to był... Otwórz profil. Romans. Orientacja seksualna. Nikt. Czy on chyba nie chce z nikim. Miłosz. Kluczyk. Otwórz profil. Znajomość. Ale nie możemy go zaprosić. Santino. Otwórz profil. Kurczęcinka. Daj sukę. Też z nikim nie chcę romansować. Wiktoria. Riku. Otwórz profil. Przyjaciel. Ale senior. Kurde. Birn. Birna bierzemy. Sąsiedzkie pozdrowienia. Czyżby ci się coś zepsuło? Oj, potrzebujesz pomocy? Niektórzy nazywają mnie złotą rączką. Nie, dzięki. Nie mam prądu. Odcięli nam prąd. Nie mam pieniędzy. Uff. Weź wypoleruj do perfekcji, jak dasz radę.
Może przyjdzie do nas. Czy niekoniecznie? Ciekawe, czy będziemy teraz chłopczyka, czy dziewczynkę. Mam nadzieję, że tylko będzie jedno. Nizu. I tu też wypoleruj. Ile nam zostało? 2 godzinki. 2 godzinki i musimy lecieć. No, już kończysz. No, pięknie. Więc jeszcze to wypoleruj i będziemy naprawdę już lecieć. Tak myślę. I w ogóle z kim mieliśmy to dziecko teraz? To jest dopiero pytanie. Urodź dziecko w szpitalu. Tak, dołącz. Chyba z Fengiem, na pewno. Mamy synka, już kolejnego. Ja już sobie wpisuję nazwisko Feng. A nasz dzieciuś będzie się nazywał Stefan. Będzie Stefek, Stefan Louis Feng. Synka. Tylko jedno, proszę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra. Nie podoba mi się to. No. Jezus, to byłaby tragedia, gdybyśmy urodzili teraz drugie. No, jeden dzień do zmiany grupy wiekowej. Musimy jak najwięcej, jak najwięcej dzieci urodzić. Ja tak liczę do 25 przynajmniej. No i tutaj zajmij się naszym nowym niemowlakiem, naszym nowym nubu. Ja już tak czekam tęsknienie, jak będą te nowa grupa wiekowa. Jezus, to dopiero będzie czat. Kochani, musimy jak najszybciej teraz znaleźć Bjergsena. Gdzie to będzie ćwiczyć śpiewanie? My nie chcemy żadnego ćwiczenia, ćwiczyć śpiewania, działania. Utwórz grupę. O, jest, super. I co to jest w ogóle? A, chodnik taki. Ja myślałam, że ja to wybudowałam. I chodźcie sobie tutaj. Proszę bardzo, podejdźcie sobie tutaj razem jak najszybciej. Nasze nubunowe jest gdzie? No, oczywiście jak zwykle u góry. Dobra, bo ja się muszę tymi nubusiami teraz zaopiekować troszeczkę. Więc tak, ty pójdziesz skorzystać. Ty, mój drogi, mój drogi, chodź sobie coś tutaj wszamierz. Musimy jak najszybciej zapłacić też rachunki. Bo jak nie zapłacimy, no to wszystko nam się będzie psuć. Weź resztki. Dobra, jak chcecie, macie ochotę do tego torta, to zjedźcie tego torta, bo i tak urodzin na razie nie będzie. I na razie musimy tutaj wszystkich oporządzić. Proszę bardzo, proszę bardzo. Wy już jesteście tutaj, tak? Więc zacznijmy sobie podryw, czyli to, co kochamy najbardziej. Romantyczne, zaczynajmy. Oczarować go trzeba. Oczaruj, oczaruj naszego pana starszego. Nie no, nie takiego starszego jeszcze.
On sobie myśli, po co ona mnie tu zaprosiła? Jeszcze zaprasza mnie do swojej sypialni. Uuu, chyba ci się spodobało. Elegancko. Pochwal mu wygląd. Co jeszcze byś mogła zrobić? Poflirtować oczywiście. I tak, tutaj. Słuchajcie, musimy się najpierw mamusią zająć, więc musicie tam poczekać na mnie. Albo same sobie weźcie resztki. Ośmiel się. Wiecie, zrobimy to raz, dwa i będzie po krzyku. Weź tutaj uwodzicielską pozę zastosuj. Co jeszcze tam? Nie masz tego pierwszego pocałunku? Kurczę, wymień się numerami na przykład. Dobra, bo mi pasuje tutaj, żebyście sobie wzięła resztki. Dawaj, dawaj. Weź resztki. Uuu, elegancko, elegancko. Tak, jakieś numery. O, pierwszy pocałunek. Możesz czy nie możesz? Możesz. Poflirtuj jeszcze. Czekaj, Stefok. Stefek. Stefok. Proszę cię bardzo, resztkunie. I tutaj, proszę bardzo, do roboty. Tak, no to teraz ty sobie weź resztki. Wiem, że wam brakuje zabawy. Weź resztki. I tak, ty społecznościowy jesteś. Chodź tutaj. Trochę do góry. Może jak wyjdziesz do góry, to ci się lepiej zrobi. O, widziałam, widzisz? Idealnie, ćwicz przemowę. Uuu. Już. Zrób test. Na to nas jeszcze stać. Także leć szybciutko. Leć, leć.
No i co, jesteś? <gasps> Nie jesteś. O nie. O nie, to tak nie może być. Chodź tutaj, bo trzeba młodego nakarmić. I zmień pieluchę mu. Tak samo, wy tam się starajcie. Kurczę, no co mam zrobić? No zamienię, no. Chcę, żebyś skorzystał przecież. To ty sobie skorzystaj. Masz tutaj, proszę bardzo. Idźcie tutaj wszystkie dzieci. Jak tam u ciebie to wygląda? No, pasuje, żebyś trochę jeszcze tutaj poćwiczył. No, zostaw ten telefon. No widzisz, i plusy ci pójdą. Oczywiście jakieś motoryczne, więc chodź tutaj sobie. Przygotuj grę. Eksperymentuj. Kurczę, pasuje, że ktoś tutaj im pomógł. Dzisiaj ich nie ogarniam totalnie. Ćwicz. Ty tutaj. Zostaw to maleńki. I proszę bardzo, kształty. Ty tutaj teścik. Jezus, oby się udało. Jak się nie udało, to padłam. Padnę po prostu. No i... No, uff. O Jezus, kamień z serca. Dobra, skoro kamień z serca, to zrób pranie. Proszę cię już. Jeśli tu skorzystałeś, no to idź spać. Ty jesteś dopiero padnięty masakrycznie. I nasza mamusia, kochani, niestety musiała już wstać. Nie wyspała się kobiecina, zanim wyzbierała te wszystkie rzeczy. No trochę minęło, a ja tutaj właśnie inkasuję te talerze, które tutaj leżą. Korzystam z naszego dobrobytu z kosza, który przynajmniej nam zwraca coś. No wiem, jesteś głodna, twoje dziecko jest głodne, drugie jest u góry. O, tragedia.
Tutaj mama już idzie nakarmić ją piersią. Nakarm go piersią, weź go przytul i zmień pieluchę. Tak, w ogóle z lodówki wszystko nam się zepsuło. Totalnie było nagotowane, wszystko poszło w świat. Jeszcze nam odcięli wodę. Także spoko. Mam do zapłacenia prawie 3000, ale okej, nie? Żyjemy ze sałatki. Dzieciaki po prostu... Aha, dzieciaki się nawet nie umyją. Weź to jeszcze raz gawosz. I chodź, weźmiesz sobie sałatkę. O, ciekawe, czy będziesz mogła sobie spokojnie zjeść. O, spoko. Daj jeszcze jedną łyżkę i idź do Stefcia. Bjergsen. Nie, nie idę na randkę. No pewnie się zejszczysz, no ale trudno. Pięknie. Erwin. Wiem, że się przyjaźnimy w ogóle, ale dobra, powiem wprost, boję się w tobie, uf, udało mi się. Pozostajemy przyjaciółmi, Erwin. Wiedziałam, że się zesika. Nie, ja po prostu tylko dzieciaka muszę na dół przenieść, bo tak nie będzie. Chodź, nie wiem. Tu sobie będziesz. Niestety się i tak nie umyjesz. Zrób tutaj jakąś super skuteczną opiekę na nim. Nie wiem, jak zrobimy tą kasę. Myślę, że to jest super skuteczna opieka. No, dzieci wróciły. Dzieci w sam raz na śniadanie. Na obiad. Także porcja. To nie każdy sobie z was weźmie. Póki jeszcze za bardzo głodni nie jesteście. W sensie jesteście. I tak, mamy piątkę. Uuu. Piątka, piątka, piątka. Dobra. Dobra, dobra. Super, że jesteś zadowolona z życia. Tak w tym momencie ozdoby ścienne proszę robić.
Ty jak zjesz, to ty skorzystaj. Skorzystaj i idź tutaj, ćwicz. A ty rób tutaj. Z twojej aspiracji mamy 80 poziom charyzmy, mamy 6, spoko. Musimy 3000 zdobyć, kochana. Tutaj, żebyś z 3-4 osoby zrobiła. Ja dzisiaj nie mogę w ogóle ich ogarnąć. Nie wiem, jakiś taki dzień jest po prostu zimowy. Mebel, ozdoba ścienna. Pracujesz na wodę, pracujesz na prąd. Pracujesz, żeby nas nie ukradli. Wy ani zadania nie zrobicie. Jezus, wiecie co? Dzisiaj jest bardzo ładna pogoda i ja myślę, że możecie tutaj posprzątać. Posprzątaj. A ty weź zawołaj naszą krówkę. Myślę, że spoko, wy się zajmiecie dzisiaj zwierzętami, trochę wyogarniacie im. Mama tu się zajmie sprzątaniem, czy sprzątaniem, zarabianiem pieniążków. No, już ci niedużo zostało. Raz, dwa ci powinno pójść. Uuu. Dajesz, następna. No ty co, poszedłeś? Super. Nakarm ją. O nie, no to idź tam zupełnie karmą. Miałaś iść siku. Dobra, i wy macie tak, wyobraźnię, poruszanie. Tutaj to twoje gadanie, gawosz. 4. I do tego weź kształty.
Dobra, idź spać. I weź tutaj, zbierz jajka. Zbierz jajka, zbierz jajka, tak, zbierz jajka. I umieść kurczaki w kurniku. Ma tylko jednego kurczaka. O nie, to musimy... O nie, nie stać nas. Dobra, sprawdźmy sobie, ile zarobiliśmy. Mamy dwie ozdoby, czyli ona 1157, 2400. Dobra, stać nas na... Wiecie na co? Na zapłacenie naszych rachuneczków. Więc weź pocztę oraz opłać rachunki. Może jak to zrobisz, to się wszyscy dzisiaj umyjecie. Nie no, w piżamie ze szpitala. Jak ty możesz w tym chodzić w ogóle? Umyjesz się? Jej, pięknie. Więc chodź, gorący prysznic. To tu jeszcze był taki brudny. Ty byłeś taki brudny. Już, już, już. Oglądaj sobie kanał jakiś komediowy. Ty w sumie byś mogła też. Boże, mucha mi tu lata. Ty również. Zapraszam do oglądania. No, a młody nie śpi, jak śpi. No jeju, bo ty zaraz padniesz. Czy padniesz, nie padniesz jeszcze. Skorzystaj sobie i pójdziesz spać. Czy jednak padniesz? No to skorzystaj i spać. Mhm. I tu sobie skorzystaj. I się wykąp. A później możesz iść na komputer, coś pograsz. Mhm.
Tak, ty oglądasz. O, ty jesteś spoko. Ty byś się tutaj wzięła kąpiel z bąbelkami na przykład. Tutaj młody jeszcze sobie gra. Ja wysłałam tą młodą Danuśkę do spania, ale Danuśka pewnie mi wstanie w nocy. I będzie dokończać sobie tutaj właśnie umysłowe, które powinna wbić. Bo na razie to strasznie też się tak zastanawiam. Czy Danuśki po prostu nie zostawić w domu jutro. W ogóle dzieciaków wszystkich nie zostawić w domu. No tak kurczę, wyspaliby się, na spokojnie by sobie ogarnęli te różne umiejętności. No chyba tak zrobię. Że się wyśpią i ogarną. Dobra, to ty młoda nie rób tego, tylko idź sobie tutaj spać. Tak na spokojnie, a ja się dzisiaj w tym odcinku będę z wami powoli żegnać. I będziemy się widzieć w kolejnym. O, jeszcze młody tutaj. Stepciu też się chce z wami pożegnać. Jak widzicie, też płacze z tego względu. Nakarm, popodrzucaj. I przewiń go. Idź sobie dalej spać. My oczywiście będziemy tutaj dalej produkcję prowadzić. Myślę, że może czymś innym też się zajmiemy, bo wiecie, o co chodzi, że fajnie jest, fajnie, bo coś sprzedajemy, tak? Ale sprzedajemy za 1000 coś. No, potrzebujemy kasy, nie możemy biedować. Nie wiem, muszę coś ogarnąć. Jeszcze zobaczymy, czy wszyscy sobie tutaj śpią. O, panna dopiero idzie spać. Pan tutaj kończy granie na swoim, czy na komputerze, który tutaj się znajduje. Lubi? No możesz lubić. Przynajmniej będzie ci to szybciej szło. O, no to widzisz, skończyłeś to do spania. Tak, wszyscy śpią. Ojeju, ten znowu płacze. Czemu? Zmień. Idź spać. No, teraz się z wami, kochani, pożegnam. Ech. Miłego dnia, miłego wieczoru. Do zobaczenia. Pa!